Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Podlaskim Ekspresie. Zebraliśmy dla Was najciekawsze wydarzenia z minionego tygodnia, a więc nie zwlekajmy, zaczynajmy. To nie koniec obchodów świąt Wielkiej Nocy. Były święta katolickie, a teraz przyszedł czas na wiernych Kościoła prawosławnego. Wybraliśmy się do Bondar zobaczyć, jak mieszkańcy wsi przygotowywali się do świętowania.
I te jajeczka taczali na tych deseczkach. I która najdłużej poleci daleko, to ten wygrywał i jajeczko zabierał.
Bo u nas kiedyś jak był ten strumyk w Rybakach, to do wschodu słońca chodziło się, żeby się umyć, żeby to być czystym.
I to Krasna Sobota od tego, że krasiło się jajka, to w Cybulniku to Krasna Sobota.
Wierba bił, ja nie bił, za tydzień wielki dzień. <laughs> Tak. Bądź zdrowy jak woda, bądź bogaty jak ziemia.
dwudziestego drugiego kwietnia to Międzynarodowy Dzień Ziemi. W tym dniu zwykle ci, dla których ważny jest los naszej planety, sprzątają w akcjach pola, skwery i lasy. Nasz region słynie z pięknych terenów zielonych, a więc jest to świetna okazja, aby nie tylko wziąć się za sprzątanie, ale też uświadamiać mieszkańców o konieczności utrzymywania porządku na naszych zielonych płucach Polski. Z tej okazji Stowarzyszenie dla Polski ministra Adama Andruszkiewicza w ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Ziemi zorganizowało trzecią edycję ogólnopolskiej akcji Sprzątamy dla Polski. Jej celem jest wspólne, międzypokoleniowe i zorganizowane oczyszczanie terenów zielonych ze śmieci.
Zaczynamy akcję Sprzątamy dla Polski białostocką. Akcja jest ogólnopolska, objęta patrona- honorowym patronatem między innymi ministra edukacji i nauki, pana premiera Mateusza Morawieckiego oraz ministra klimatu i środowiska. Chcemy tą akcją pokazać, że, że ekologia to nie jest temat tylko stricte lewicowy. Chcemy tutaj pokazać, że, że to jest temat, który obowiązuje nas wszystkich, dotyczy nas wszystkich.
Natomiast wolontariusze Biebrzańskiego Parku jak co roku zadbali o bezpieczną drogę dla płazów do zbiorników wodnych. Augustowska komenda otrzymała dwa wysokiej klasy skutery wodne, z kolei policjanci z Kolna nowoczesny, nieoznakowany radiowóz. W czwartek dwudziestego pierwszego kwietnia nad Augustowskim Jeziorem Białym przekazano pojazdy. Augustowski garnizon dysponował do tej pory siedemnastoma jednostkami pływającymi. Od teraz do floty dołączyły dwa nowoczesne skutery wodne w policyjnej wersji wraz z przyczepką oraz kombinezonami. Ich koszt to sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt tysięcy złotych pokryło województwo podlaskie. Nieoznakowane B M W w policyjnej wersji wzbogaciło z kolei komendę w Kolnie. Jego wartość to niemal dwieście tysięcy złotych, z czego dziewięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansował samorząd województwa.
Łączna wartość radiowozu i skuterów wodnych to przeszło trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Program Kolej Plus ma przywrócić ruch kolejowy Łomża-Białystok. Przewiduje bowiem odbudowę połączeń kolejowych miejscowości o populacji powyżej dziesięciu tysięcy mieszkańców, które nie posiadają dostępu do połączeń pasażerskich z miastami wojewódzkimi lub takich, które posiadają dostęp do kolei, ale istniejące połączenia wymagają usprawnienia. Samorządowcy i wojewoda podlaski przekonywali na konferencji prasowej w Łapach, że nowa inwestycja ma przywrócić ruch pasażerski między Białymstokiem przez Łapy, następnie Śniadowo aż do Łomży.
Dzięki aktywności tutaj samorządu województwa i wsparciu rządu będziemy mogli realizować inwestycję, która będzie przywracać ruch pasażerski po prawie trzydziestu latach między, szerzej mówiąc, Białymstokiem przez Łapy do Śniadowa, do Łomży ostatecznie.
Subregion łomżyński będzie ponownie skomunikowany z Białymstokiem poprzez duży węzeł kolejowy. osiemdziesiąt pięć procent kosztów inwestycji ma pokryć rząd. Po stronie samorządu spoczywa pozostałe piętnaście procent. Po wielu perturbacjach jest zgoda Komisji Europejskiej na dopłaty do nawozów dla polskich rolników. To jeden z elementów unijnej pomocy dla rolnictwa w związku z wojną na Ukrainie i wysokimi kosztami produkcji. Pieniądze będą pochodzić z budżetu krajowego. Program dopłat do nawozów został umieszczony w rządowej tarczy antyputinowskiej. Pomoc ma wynieść prawie cztery miliardy złotych. I to wszystko w dzisiejszym programie. Czytajcie i oglądajcie nas na bieżąco. Jesteśmy z wami dwadzieścia cztery godziny na dobę, a w kolejnym Ekspresie widzimy się już za tydzień.